Drodzy Państwo, myślę, że brawa małe się należą, bo zobaczyliście Państwo zupełnie nowy, premierowy autobus Scania Touring.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych zwróciło się do najbardziej prestiżowych firm produkujących pojazdy, między innymi do Scanii, żebyśmy zaproponowali autobus, który spełnia ich wymagania, ich specyfikacje. Scania zaproponowała Scanię Touring, właśnie autobus, który jest przedmiotem premiery polskiej, dlatego, że właśnie dokładnie spełniała tą specyfikację, którą otrzymaliśmy od Ministerstwa Spraw Zagranicznych. I jesteśmy dumni, że właśnie ten autobus został wybrany przez Unię i dzięki temu staliśmy się my jako Scania partnerem, a autobus będzie woził dostojnych gości w czasie polskiej prezydencji.
Drodzy Państwo, przed nami jeszcze jedna premiera.